Siema, z tej strony Rave David. Oglądajcie odcinki You Can Dance z Izraela. Warto, na pewno będzie coś ciekawego. I mam nadzieję, że może widzimy się u mnie w szkole na zajęciach. Zapraszam, trzymajcie kciuki.
Rzucili do ciebie taki tekst, że żeby cię sprowokować chyba właśnie, że, że taki zwyklak z ciebie, tak? Oni to określili.
No być może.
U, ubodło, ubodło cię to w jakiś sposób?
To znaczy, nie, no nie, nie czułem się jakoś dotknięty, zresztą to chyba było widać, że tam jakoś nie straciłem animuszu, tylko dalej wdawałem się w dialog. No nie wiem, co tak naprawdę zadecydowało o tym, że tak stwierdzili. No może strój, rzeczywiście strój był jakby mało wyzywający. Ja też pierwotnie miałem e, inną wizję swojego stroju na castingu i tak naprawdę w ostatniej chwili e, koleżanka przekonała mnie do właśnie takiego ubrania, a nie innego. No i rzeczywiście w telewizji może to wyglądało dosyć szaro i może dlatego tak to też zdecydowało.
Powiedz, to, to nie jest twoje pierwsze, nie, nie było twoje pierwsze podejście do, do programu, tak?
Mhm.
You Can Dance.
Nie, nie.
Ile razy już startowałeś w castingach?
Wow, to nawet szczerze mówiąc nie potrafię policzyć, bo tak naprawdę z tego co pamiętam, to do każdej edycji próbowałem e, swoich sił w castingach. I tak e, na dobrą sprawę za każdym razem o oczko wyżej, czyli najpierw tam prekomisja, potem przejście prekomisji, potem solówka, no i w końcu się udało e, w tamtej edycji w Białymstoku dostać się przed główne jury, ale byłem wysłany na dogrywkę, której nie przeszedłem, a tym razem już e, główne jury przepuściło mnie od razu z biletem.
Czyli etapami się rozwijasz, krótko mówiąc.
Także tak.
No dobra, a powiedz, dlaczego, dlaczego tak od razu nie udało ci się załapać? No bo ty tańczysz już długo, doświadczenie masz, wiem, że tutaj w szkole jesteś instruktorem, tak?
To znaczy... Mhm.
Więc to, to nie tak, że chłopak z ulicy przyszedł sobie, nie?
Znaczy z drugiej strony bardzo długo nie tańczę, bo tańczę w sumie od matury dopiero, czyli cztery lata. Jestem instruktorem e, dwa, jak dobrze pamiętam. A no ile w sumie trwają już te You Can Dance, te wszystkie edycje? Dwa lata chyba też trwają, nie, nie, nie jestem w stanie powiedzieć, może dłużej nawet.
To, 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 to która będzie czwarta, czwarta edycja, piąta? Tak?
Teraz piąta.
Piąta, tak?
Tam z różnymi przerwami było. Także no ja, ja uważam, że może rzeczywiście dobrze się stało, że się nie dostawałem wcześniej, bo teraz było mi ciężko na warsztatach, nie ukrywam, a wcześniej to by było chyba jeszcze ciężej. Bo to jednak...
I kiedy w ogóle wróciłeś z tego Izraela?
Ee, kiedy wróciłem z Izraela? No na początku lutego, nie zdradzę dokładnie kiedy, żeby nie zdradzić, tak?
A, dobra, dobra. Nie, no jasne, jasne.
No.